Dzień dobry. W tym filmie omówię czternastopunktowy formularz American Heart Association do prowadzenia badań przesiewowych sportowców w kierunku chorób układu krążenia. Jednym z celów badania przesiewowego jest wczesne wykrycie nieprawidłowości i ewentualne skierowanie badanego na poszerzoną diagnostykę specjalistyczną. Z reguły narzędzia stosowane w badaniach przesiewowych są proste, tanie i można je stosować szybko i w dużej grupie osób. Omawiany formularz A H A jest takim przykładem. Wiele osób w różnym wieku, w tym dzieci, uprawia lub chce uprawiać sport na różnym poziomie. Dzięki badaniu czternastopunktowym formularzem A H A udaje się łatwiej znaleźć osoby narażone na zatrzymanie krążenia, zawał serca czy utratę przytomności. Kluczowym elementem formularza A H A jest ocena wywiadu osobistego i rodzinnego w celu identyfikacji sportowców zagrożonych nagłą śmiercią sercową. Jeśli badany sportowiec to dziecko lub nastolatek, wówczas niezbędne jest zebranie wywiadu u rodziców lub opiekunów dziecka. W ramach wywiadu zwraca się uwagę na kilka objawów związanych z wysiłkiem, na przykład dławicę piersiową, czyli ból, ucisk, rozrywanie za mostkiem, utratę przytomności lub objawy zapowiadające taką utratę, na przykład zawroty głowy, zaburzenia widzenia, duszność, zmęczenie lub szybkie, nierówne, silne bicia serca. Czasami osoba badana wie, że występuje u niej szmer w sercu sugerujący wadę. Nierzadko sportowcy wiedzą również, czy chorują na nadciśnienie tętnicze, jaką wartość ma ich ciśnienie, czy stosują odpowiednie leki. Sportowcy również są świadomi, czy w przeszłości byli objęci zakazem uprawiania sportu lub uczestnictwa w zawodach z powodu chorób serca, a także czy wykonano u nich badania serca ze wskazań innych niż profilaktyczne. W dalszym etapie przeprowadza się analizę wywiadu rodzinnego, koncentrując się na występowaniu wśród krewnych przedwczesnych zgonów lub niepełnosprawności przed pięćdziesiątym rokiem życia. Poszukuje się też chorób związanych z niektórymi mutacjami genetycznymi, na przykład kardiomiopatię przerostową, kardiomiopatię rozstrzeniową, arytmogenną kardiomiopatię serca, zespół długiego Q T, zespół krótkiego Q T, zespół Brugadów czy zespół Marfana.
W przypadku zbierania wywiadu osobistego i rodzinnego bardzo ważna jest szczerość i podanie dokładnych informacji przez sportowca. Zatajenie występowania poważnych chorób w rodzinie lub własnych może grozić poważnymi konsekwencjami ze zgonem włącznie w czasie treningu czy zawodów. W ostatniej części tego formularza przeprowadza się badanie przedmiotowe, którego celem jest wstępne poszukanie obecności wad serca, na przykład zwężenia zastawki aortalnej, ubytków w przegrodzie międzykomorowej czy tetralogii Fallota, wad sercowo-naczyniowych i dotyczących dużych naczyń, na przykład koarktacji aorty czy przetrwałego przewodu tętniczego. W ramach badania lekarz zwraca uwagę również na blizny. Niektórzy sportowcy w przeszłości mogli przejść operacje kardiochirurgiczne, co wcale nie dyskwalifikuje ich z uprawiania sportu na najwyższym zawodniczym poziomie. Na świecie jest wiele osób, które są po transplantacji serca i ukończyły z bardzo dobrymi wynikami zawody Ironman na Hawajach czy w innych krajach. To jest triatlon w pełnym zakresie. Wykonany w czasie badania pomiar ciśnienia tętniczego na siedząco jest niezbędny do stwierdzenia, czy badanie nie ma zbyt wysokich wartości, co mogłoby wskazywać na nadciśnienie tętnicze. Podwyższone ciśnienie w czasie badania u lekarza wcale nie musi wskazywać na obecność tej choroby, ale wymaga powtarzania pomiarów w warunkach domowych, treningu czy na zawodach. Nadciśnienie tętnicze nieleczone ma poważne konsekwencje u wszystkich, a wysiłek fizyczny, zwłaszcza intensywny, może powodować gwałtowne i bardzo wysokie wzrosty do wartości zagrażających życiu, na przykład powyżej dwustu dwudziestu milimetrów słupa rtęci dla ciśnienia skurczowego. Badania przesiewowe nie muszą być wykonywane u wszystkich sportowców. Dotyczy to dyscyplin o niewielkiej intensywności czy zręcznościowych, takich jak golf lub strzelectwo. Badanie takie należy jednak rozważyć w dyscyplinach sportowych związanych z wykonywaniem wysiłku długo, na przykład sporty wytrzymałościowe, kolarstwo, biegi długodystansowe, jazda na rolkach, biegi narciarskie, triatlon czy gry zespołowe, albo na bardzo wysokim poziomie intensywności, na przykład boks, biegi sprinterskie, akrobatyka, czy w sportach siłowych, takich jak kulturystyka czy podnoszenie ciężarów. Należy takie badania rozważyć u sportowców z grupy podwyższonego ryzyka. Temu właśnie służy stosowanie tego formularza. Podsumowując, nieprawidłowości w formularzu A H A powinny skutkować poszerzeniem diagnostyki kardiologicznej u osoby kwalifikowanej do uprawiania sportu lub dopuszczanej do uczestnictwa w zawodach.
Należy również pamiętać, że istnieją inne, podobne lub bardziej złożone formularze. Omawiany czternastopunktowy formularz A H A dla sportowców jest jednym z częściej zalecanych, w tym przez polskie i europejskie towarzystwa kardiologiczne. Dziękuję za uwagę.